Czy wiesz, że ponad 50% mężczyzn po 50 ma problemy z prostatą i nawet nie zdają sobie z tego sprawy? Zgadza się. A co gorsza, wielu z tych problemów można by uniknąć, eliminując pewne destrukcyjne nawyki z życia. Dzisiaj zdradzę Ci 5 rzeczy, których Twoja prostata nienawidzi i które narażają Twoje zdrowie, a Ty nawet o tym nie wiesz. Zostań do końca, ponieważ numer 3 może Cię zaskoczyć i może być częścią Twojej codziennej rutyny właśnie teraz. Diety bogate w tłuszcze nasycone. Cichy wróg prostaty. Hamburgery, kiełbasa, tłuste sery i inne produkty bogate w tłuszcze nasycone są pyszne i kuszące, ale ich nadmierne spożycie może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia, szczególnie dla prostaty. Czy wiesz, że dieta bogata w tłuszcze nasycone zwiększa o 35% ryzyko rozwoju łagodnego przerostu prostaty BPH? Ten stan, charakteryzujący się powiększeniem prostaty, może powodować nieprzyjemne objawy, takie jak częsta potrzeba oddawania moczu, szczególnie w nocy, trudności z oddawaniem moczu, słaby lub przerywany strumień oraz uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Związek między tłuszczami nasyconymi a BPH tkwi w przewlekłym stanie zapalnym, który te produkty wywołują w organizmie. Prostata, podobnie jak inne narządy, nie jest odporna na ten stan zapalny. Spożywając nadmierne ilości tłuszczów nasyconych, wywołujesz reakcję zapalną, która może przyczyniać się do nieprawidłowego wzrostu prostaty. To tak, jakby twoja prostata pracowała w nadgodzinach, ale nie po to, by pełnić korzystne funkcje, a po to, by zwalczać stan zapalny spowodowany twoją dietą. Ale nie wszystkie tłuszcze są takie same. Podczas gdy tłuszcze nasycone są szkodliwe, zdrowe tłuszcze, takie jak te zawarte w awokado, orzechach, oliwie z oliwek i tłustych rybach, mają działanie ochronne na prostatę. Te produkty zawierają kwasy tłuszczowe omega-3 i inne związki, które pomagają zmniejszyć stan zapalny i utrzymać zdrową prostatę. Dlatego, jeśli chcesz dbać o swoją prostatę i zapobiegać BPH, kluczowa jest zmiana diety i ograniczenie spożycia tłuszczów nasyconych. Wybieraj świeże i naturalne produkty, takie jak owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i chude białko. Włącz do swojej diety zdrowe tłuszcze, które pomogą Ci chronić prostatę i poprawić ogólny stan zdrowia. Pamiętaj, że małe zmiany w diecie mogą mieć duże znaczenie dla Twojego długoterminowego samopoczucia.
Kontynuując temat zdrowej diety dla prostaty, ważne jest, aby zrozumieć, że odżywianie nie jest jedynym czynnikiem wpływającym na zdrowie tego gruczołu. Chociaż tłuszcze nasycone są wrogiem, którego należy unikać, istnieją inne elementy diety i nawyki, które mogą przyczyniać się do rozwoju łagodnego przerostu prostaty, BPH i innych schorzeń gruczołu krokowego. Nadmierne spożycie czerwonego mięsa, zwłaszcza przetworzonego, również wiąże się ze zwiększonym ryzykiem BPH. Mięsa te, oprócz zawartości tłuszczów nasyconych, mogą zawierać inne związki sprzyjające stanom zapalnym i rozrostowi prostaty. Z drugiej strony, dieta bogata w owoce i warzywa, zwłaszcza te o intensywnych kolorach, takich jak czerwony, pomarańczowy i zielony, dostarcza przeciwutleniaczy i innych składników odżywczych, które chronią prostatę przed uszkodzeniem komórek i stanem zapalnym. Pomyślmy o bogactwie polskich sadów i ogrodów. Likopeny obecne w pomidorach na przykład mają udowodnione korzystne działanie na zdrowie prostaty. Oprócz diety, styl życia odgrywa kluczową rolę. Siedzący tryb życia i brak aktywności fizycznej mogą zwiększać ryzyko BPH. Nie dajmy się złapać w pułapkę kanapowego ziemniaka. Regularne ćwiczenia wręcz przeciwnie, pomagają utrzymać prawidłową wagę, zmniejszają stany zapalne i poprawiają krążenie krwi, co korzystnie wpływa na zdrowie prostaty. Może wspólny spacer po Łazienkach? Zaleca się co najmniej 30 minut umiarkowanej aktywności fizycznej przez większość dni tygodnia. Nadwaga i otyłość również wiążą się ze zwiększonym ryzykiem BPH. Nadmiar tkanki tłuszczowej, zwłaszcza brzusznej, może przyczyniać się do przewlekłego stanu zapalnego i zaburzeń hormonalnych, które sprzyjają rozrostowi prostaty. Utrzymanie prawidłowej wagi poprzez zbilansowaną dietę i regularne ćwiczenia jest kluczowe dla zdrowia prostaty. Dbajmy o siebie, niczym o ogródek działkowy. Kolejnym ważnym czynnikiem, który należy wziąć pod uwagę, jest spożycie alkoholu. Chociaż umiarkowane spożycie alkoholu nie wydaje się mieć bezpośredniego wpływu na prostatę, nadmierne picie może mieć negatywny wpływ na zdrowie ogólne, w tym na zdrowie prostaty. Zaleca się ograniczenie spożycia alkoholu, a jeśli już pijemy, to z umiarem. Powiedzmy, jak kieliszek dobrego wina do obiadu, niczym lampka wina z ziemi obiecanej. Wreszcie, niezwykle ważne są regularne badania lekarskie i rozmowa z lekarzem o wszelkich objawach związanych z prostatą. Wczesne wykrycie problemów z prostatą może znacząco poprawić rokowania i jakość życia. Pamiętaj, że profilaktyka i dbanie o zdrowie to klucz do utrzymania zdrowej prostaty przez całe życie. Trochę jak dbanie o ogródek działkowy. Regularna pielęgnacja przynosi najlepsze rezultaty.
Nie wahaj się skonsultować ze specjalistą, aby uzyskać spersonalizowane zalecenia dotyczące diety, stylu życia i zdrowia prostaty. Dobry lekarz to jak dobry mechanik. Zadba o to, żeby wszystko działało sprawnie. Przewlekły stres. Cichy niszczyciel prostaty. W dzisiejszym świecie przewlekły stres stał się cichą epidemią, która dotyka miliony ludzi. Niczym szarańcza niszczy nasze zdrowie i spokój. Chociaż powszechnie kojarzymy stres z problemami emocjonalnymi i psychicznymi, mało kto zdaje sobie sprawę z jego bezpośredniego wpływu na zdrowie fizyczne, zwłaszcza prostaty. Przewlekły stres, charakteryzujący się długotrwałym narażeniem na stresujące sytuacje, może mieć niszczycielski wpływ na organizm. Jak długotrwały pobyt na Syberii. Kiedy doświadczamy stresu, nasz organizm uwalnia kortyzol, hormon stresu. Chociaż kortyzol jest niezbędny do radzenia sobie z sytuacjami awaryjnymi, jego nadmierna i długotrwała produkcja może powodować stany zapalne w całym ciele, w tym w prostacie. Zupełnie jak za dużo chrzanu do obiadu. Przewlekłe zapalenie prostaty może przyczyniać się do rozwoju łagodnego przerostu gruczołu krokowego, schorzenia powszechnego u mężczyzn po 50, charakteryzującego się powiększeniem prostaty i mogącego powodować nieprzyjemne objawy, takie jak częsta potrzeba oddawania moczu, zwłaszcza w nocy, trudności z oddawaniem moczu, słaby lub przerywany strumień moczu oraz uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Oprócz stanu zapalnego, przewlekły stres osłabia układ odpornościowy, czyniąc nas bardziej podatnymi na infekcje dróg moczowych i inne problemy z prostatą. Jak brama na wietrze dla zarazków, infekcje dróg moczowych mogą być szczególnie problematyczne dla prostaty, ponieważ mogą prowadzić do zapalenia gruczołu krokowego, bolesnego stanu zapalnego prostaty. Ale nie wszystko stracone. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Istnieją różne techniki, które mogą pomóc w kontrolowaniu stresu i ochronie zdrowia prostaty. Medytacja i joga to starożytne praktyki, które okazały się skuteczne w redukcji stresu i promowaniu relaksu. Nawet głębokie oddychanie przez 5 minut dziennie może zrobić różnicę, jak szklanka zimnej wody w upalny dzień. Oprócz tych technik ważne jest prowadzenie zdrowego stylu życia, który obejmuje regularne ćwiczenia, zbilansowaną dietę i odpowiednią ilość odpoczynku. Jak mówi przysłowie, w zdrowym ciele zdrowy duch. Ćwiczenia pomagają zmniejszyć stres i poprawiają krążenie krwi, co korzystnie wpływa na zdrowie prostaty. Dieta bogata w owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste dostarcza składników odżywczych niezbędnych do utrzymania zdrowej prostaty. Odpowiedni odpoczynek pozwala organizmowi zregenerować się po codziennym stresie.
Sen to zdrowie. Jeśli czujesz, że stres wpływa na twoje zdrowie, nie wahaj się szukać profesjonalnej pomocy. Terapeuta lub doradca może nauczyć cię technik radzenia sobie ze stresem i pomóc w opracowaniu strategii radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Pamiętaj, że zdrowie twojej prostaty jest ważne. Nie pozwól, aby przewlekły stres ją zniszczył. Przyjmij zdrowy styl życia i praktykuj techniki relaksacyjne, aby chronić swoją prostatę i poprawić jakość życia. Dbaj o siebie jak o swoją działkę na Rodos. Brak nawodnienia. Częsty błąd z poważnymi konsekwencjami dla prostaty. Nawodnienie jest niezbędne do życia, a jego znaczenie dla zdrowia prostaty jest często niedoceniane. Czy wiesz, że ponad 75% mężczyzn nie pije wystarczającej ilości wody dziennie? Ta alarmująca statystyka, potwierdzona przez Mayo Clinic, ujawnia powszechny błąd, który może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia prostaty. Kiedy nie pijemy wystarczającej ilości wody, toksyny gromadzą się w organizmie. Toksyny te mogą bezpośrednio wpływać na zdrowie prostaty, zwiększając ryzyko infekcji i powiększenia gruczołu. Brak odpowiedniego nawodnienia może utrudniać usuwanie zbędnych produktów przemiany materii i toksyn z moczem, co może podrażniać prostatę i przyczyniać się do jej stanu zapalnego. Ponadto odwodnienie może wpływać na stężenie moczu, czyniąc go bardziej gęstym i kwaśnym. Ten zagęszczony mocz może podrażniać prostatę i zwiększać ryzyko infekcji dróg moczowych, które mogą rozprzestrzeniać się na prostatę i powodować zapalenie gruczołu krokowego, czyli bolesny stan zapalny gruczołu. Odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla utrzymania zdrowej i prawidłowo funkcjonującej prostaty. Woda pomaga rozcieńczyć mocz, co ułatwia usuwanie toksyn i zmniejsza ryzyko podrażnienia i infekcji. Ponadto woda pomaga utrzymać odpowiednią równowagę płynów w organizmie, co jest niezbędne dla optymalnego funkcjonowania prostaty. Ile wody powinniśmy pić? Idealnie powinniśmy pić co najmniej 2 litry wody dziennie. Jednak indywidualne potrzeby mogą się różnić w zależności od wieku, poziomu aktywności fizycznej, klimatu i innych czynników. Ważne jest, aby słuchać swojego ciała i pić wodę, gdy odczuwasz pragnienie. Jak upewnić się, że pijemy wystarczająco dużo wody? Prostą sztuczką jest noszenie ze sobą butelki wody. W ten sposób będziesz miał wodę pod ręką i będziesz mógł pić przez cały dzień. Nie czekaj, aż poczujesz pragnienie, ponieważ pragnienie jest oznaką, że jesteś już odwodniony. Inne wskazówki dotyczące utrzymania dobrego nawodnienia. Pij wodę przed, w trakcie i po wysiłku fizycznym. Spożywaj owoce i warzywa o wysokiej zawartości wody, takie jak arbuz, ogórek i sałata. Unikaj słodzonych napojów, ponieważ mogą cię odwodnić.
Ogranicz spożycie alkoholu i kofeiny, ponieważ mogą działać moczopędnie. Pamiętaj, że nawodnienie jest kluczowym elementem dla utrzymania zdrowej prostaty. Nie lekceważ znaczenia picia wystarczającej ilości wody i wyrób w sobie nawyki, które pomogą Ci utrzymać odpowiednie nawodnienie przez cały dzień. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości dotyczące nawodnienia i zdrowia swojej prostaty, nie wahaj się porozmawiać z lekarzem. Teraz, gdy znasz już tych 5 cichych wrogów Twojej prostaty, na co czekasz, aby wprowadzić zmiany? Nie czekaj, aż pojawią się objawy, żeby zacząć działać. Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Jak goworica, zdrowie jest najważniejsze. Daj swojemu ciału to, czego potrzebuje i unikaj tych destrukcyjnych nawyków. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz więcej porad na temat męskiego zdrowia, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. I daj znać w komentarzach, którego z tych nawyków musisz się jak najszybciej pozbyć. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętaj, zdrowa prostata to pełne życie. Jak mawiał Ray, bo kto zdrowia nie ma, temu nic nie smakuje.